W dzisiejszym filmie nauczysz się robić takie edity.
I nic nie poczułem.
Siema, chcieliście poradniki do montażu, więc zaczynamy dzisiaj serię, którą rozpoczniemy sobie tym, jak montować klipy z Valoranta. Wiem, że jest wielu z was, którzy grają w gry, chcą nagrywać pewnie klipy na TikToki, na shortsy, na wszelakie platformy, czy to z Valo, czy z nadchodzącego C S A dwa, z jakiejkolwiek innej gry F P S. Dzisiaj pokażę wam parę fajnych triczków, jak to zrobić. Na dzień dobry przechodzimy do samej gry, w której pokażę wam, jak nagrać swój skin, żeby uzyskać taki efekt. Łapka w górę i komentarz mile widziany, zasuwamy do programu. Jeżeli chodzi o nagranie z gry, nie ma nic bardziej prostego. Zobaczcie, wchodzicie sobie w kolekcję, ustawiacie sobie, no ja mam trochę skinów pod siebie, ustawiacie sobie koniecznie skin z tym wybranym kolorem, który mieliście na swoim klipie, to jest najważniejsze i to jest właściwie jedyne, co musicie zrobić. Niestandardowa, wybieracie sobie ascendzik, opcje, zezwól na kody, włącz, zamknij. Idziemy do atakujących, z tego względu, że z tamtej strony będzie nam prościej, dajemy start. E, agent obojętniaki, ja biorę Cyphera, bo nim tylko gram i nim był robiony klip. Wchodzimy escape, kody, na faza końcowa gry oczywiście. Wszystko nieskończone, łącznie z sianem, bla bla bla. E, zatrzymujemy sobie teraz czas, ok, jak najbardziej. Klikamy B, kupujemy sobie spluwkę, którą mieliśmy wtedy. Escape. Teraz wchodzimy w obraz, statystyki. To jest ważne, żeby F P S był ukryty, natomiast wchodzimy dalej w ogólne, zjeżdżamy sobie na dół i macie ukryj interfejs w grze. Jak macie to wyłączone, na pewno poznajecie ten ekran. Natomiast nam zależy na tym, żeby był włączony, czyli był ukryty. Lecimy sobie na Ghostie, czyli na klawiszu H, w to miejsce, które niektórym może już być znane, niektórym na pewno będzie znane od dziś. Mamy logo, mamy wielki słup światła. Podlatujemy tutaj, zaraz pod logo jest najlepiej, bo jest po prostu najjaśniej tutaj. I jedyne co robimy, to klikamy spektra naszej broni. Mam już nagrany klip, więc wrzucam go do Premiere Pro i zaczynamy montaż. Potrzebujecie jeszcze swoje stanowisko nagrane najlepiej telefonem, bo jest najwygodniej. Dobrze jest to robić w nocy, kiedy klawiatura i ekrany najbardziej oświetlają waszą sferę. No ja robiłem to rano, więc X D, ale efekt i tak wam pokazuję. Tak wygląda moje stanowisko, ono jest niestety rano, więc no nie oceniajcie mnie, najlepiej mieć noc oświetlone neonami, to wszystko, ale wtedy i tak ekrany same z siebie i klawiatura daje najwięcej światła. W każdym razie mamy klip, stop klatka, tapeta z cypherem dla zwiększenia efektu i teraz robimy tak. Pyk, żeby się mniej więcej zgadzało z krawędzią telefonu i oddalamy. Cyk. Staramy się utrzymać stabilnie ekran i powrót. I tyle, to jest cały klip. Jesteśmy w programie Premiere Pro i na nim wam dzisiaj pokażę, ponieważ na nim pracuję, aczkolwiek jak korzystacie z CapCuta, to na pewno ogarniecie to, bo to są podstawowe przycięcia, kontrastowanie kolorów i błysk i to właściwie będzie wszystko, co dzisiaj wykorzystamy. No i usuwanie green screena, wiadomo. To samo można powtórzyć w DaVinci Resolve czy w jakimkolwiek innym darmowym programie do montażu, więc każdy, kto jest ogarnięty na tyle, żeby znać podstawy swojego programu, w którym pracuje, ogarnie, a my lecimy w Premiere Pro. Najpierw importujemy wszystkie pliki potrzebne do zmontowania naszego wspaniałego klipu. Wspaniale. Zacznijmy sobie od y, klipu, w którym nagrałem broń, czyli tutaj. Klipujemy od razu do miejsca, gdzie było e, oczywiście to inspektowanie, czyli to będzie gdzieś ok.
C jak przycinanie, bo tu jest narzędzie Razor, czyli cut, lewy na klip, V, czyli podstawowe narzędzie zaznaczania, cały klip z lewej strony usuwamy deletem, OK i będzie zoom. Dokładnie. I przy zoomie już możemy sobie również przyciąć. Mamy naszą bazę. To dajemy prawy, ripple delete, bądź przesuwamy sobie po prostu do lewej strony. Mamy początek. Teraz na czym nam zależy? Zależy nam na tym, żeby mieć klip z gry, który chcemy użyć. Teraz tak, ja nie jestem jakimś zawodowcem, nie jestem proplayerem, ale myślę, że coś tutaj się uda uciupać. W moim nagraniu są y, dźwięki również mojej ekipy z Discorda. Raczej starajcie się, żeby w waszym nagraniu było tylko i wyłącznie nagranie dźwięków z gry, no bo wam to ułatwi sprawę, nie? Od tego momentu zaczniemy klip. Czyli przycinam tutaj, usuwam z lewej strony i jest pierwszy strzał. Dokładnie tak. Myślę, że jak najbardziej to kumacie. Usuwamy dalej, szukamy kolejnego wystrzału, czyli tutaj. OK, przycinamy, V, usuwamy, dosuwamy do lewej strony. Tutaj ten kolejny strzał jest właściwie szybko, więc nie musimy nic robić.
Jeden wróg.
Jeden wróg myślę, że możemy tu uciąć i szukamy ostatniego, czyli gdzieś tutaj przed tym dużym shotem. Cały klip wygląda teraz następująco. Oczywiście tu gdzieś możemy uciąć.
Zabiłem cię.
Ok, możemy to uciąć. Tak wygląda cały klip z poziomu gameplayu.
Płomyk zgasł. Troje z pięciorga.
Został jeden wróg.
Tak jak mówię, są dźwięki z Discorda, prawdopodobnie fajnie byłoby tego nie mieć, no ale na potrzeby tego filmu myślę, że, że nie będziecie mieli mi za złe. Myślę, że możemy uciąć. Dobra, teraz lecimy ze składaniem całości. Przeciągamy nasz film nagrany telefonem, pyk. W moim przypadku był nagrany w cztery K, więc wchodzimy w Effect Controls, zmieniamy jego skalę na pięćdziesiąt, żeby dopasował nam się do Full H D. Teraz szukamy momentu, w którym ja oddalałem to ze sceny. Top klatka, tapeta z cypherem dla zwiększenia efektu i teraz robimy tak. Dobrze, dobrze, dopasowane, wiadomo. Cały dźwięk możemy wywalić, bo to jest tam niepotrzebne. Mamy oddalenie, tu będzie ta snajperka i przybliżenie. Dobrze, mamy całość złożone. Możemy sobie to wszystko dociąć, żeby wpasowało nam się w jedną piękną sferę. I teraz tak, animacja broni do góry, cały klip do prawej strony, to do lewej strony, wiadomo. Klip nagrany telefonem możemy sobie trochę przyspieszyć, żeby było sprawniejsze to. Dokładnie. Z tego względu, że zależy nam też na tym, żeby to było jak najbardziej podobne do tego, co jest tutaj. Dobra, okej, okej. Jest super, myślę, że będzie ok. Świetnie. Teraz tak, efekty. Ultra Key, Ultra Key, dokładnie. Przeciągamy sobie na naszą y, animację z bronią. Przeciągamy sobie efekt na nasz klip nagrany z giwerką. Pyk, wchodzimy w Effect Controls, wybieramy sobie na Ultra Key, Key Color, pipetka, zaznaczamy kolor tła.
Tyle, jest już wywalone. Koniec tematu, koniec problemu. No myślę, że jest pięknie to wpasowane wszystko, więc będzie perfekcyjnie. Docinamy sobie teraz cały klip i myślę, że nie powinno być żadnego problemu, żeby to miało jakkolwiek ręce i nogi. Zobaczmy tak na surowo, na sucho. A sucho jest, jak sama nazwa wskazuje, no sucho, nie? Dobra. Teraz zależy mi na tym, żeby ten klip mimo wszystko na tej stop klatce tutaj, żeby przed stop klatką poleciał chwilę. Czyli kopiujemy sobie nasz pierwszy plik z wystrzału, wklejamy sobie, teraz przybliżamy, dosuwamy, żeby było perfekcyjnie w tym miejscu, gdzie się zaczyna. Dosuwamy sobie do lewej strony, żeby trochę nam ten klip poleciał, wiadomo. Ucinamy całość. Usuwamy, docinamy. Jak to teraz będzie wyglądało?
Nie.
Ja mam, tak jak mówię, dźwięk, kurde, z Discorda, więc możemy śmiało usunąć sobie dźwięk. Nie jest nam to potrzebne tutaj. Dobrze, powiedzmy, że jest praktycznie idealnie. Wiadomo, że będą małe zmiany, ale to nic. Naturalnym ruchem jest to, żeby wyciągnąć kolor z tego klipu, żeby był bardziej atrakcyjny dla e, oglądającego. Więc e, ja lubię dodać sobie na kreatywnym gotowy filtr. Moim zdaniem, e, czekajcie, Kodak A L D R jest bardzo ok, ale on bardzo wykontrastowuje, więc intensity sobie zmniejszmy na siedemdziesiąt pięć, nawet na sześćdziesiąt pięć, myślę, że będzie ok. Dodajmy sobie troszeczkę highlightsów z piętnaście pyk, shadowy, aż tak ciemnego nie chcemy, więc piętnaście w górę również, dwa do góry, ciut, żeby nie było za mocno. Kontrast możemy sobie dyszkę dowalić, możemy się trochę pobawić kolorem. Ja myślę, że temperaturę zmniejszymy sobie o piętnaście, żeby było bardziej w niebieskości i tint sobie zwiększymy o dziesięć, żeby było trochę więcej różu. Zobaczcie, przed, po. Jest od razu takie popnięte, nie? Widać, że ten kolor jest od razu taki in your face. Żeby nie musieć tego całego procederu powtarzać, wchodzimy sobie na Effect Controls, mając zaznaczony klip, Lumetri Color, Control C, zaznaczamy resztę klipów z Shiftem i wklejamy Control V. Nałożyło nam właśnie na cały, kurde, klip. Jedna malutka rzecz. Jak chcecie, żeby był fajniejszy efekt, wróćcie tak jak wam pokazywałem, jak nagrywać broń i nagrajcie, jak ją wyciągacie. To będzie ta animacja wyciągania. Jest to niesamowicie potrzebne, ja to właśnie dograłem.
Zabiłem cię.
Okej, trzeba jeszcze tylko przyciąć niektóre fragmenty.
Zgasł. Zgasł.
Czyli tu.
Ej, tu zapisuję punkty.
Został jeden wróg.
Mamy cały przycięty klip i teraz jedyne, co trzeba dodać, to parę efektów specjalnych. Każdy program oferuje różne podstawowe przejścia, jak dissolve, additive dissolve, smeary, blury i tego typu rzeczy. Ja korzystam z całego pakietu Film Impact i dziś, dzisiaj się nim posłużę, aczkolwiek użyjemy też jakichś podstawowych, na przykład Immersive. To jest totalnie podstawowo dodany filtr do Premiere Pro. Jeżeli chodzi o samo to, jak możecie przechodzić między scenami, to to jest naprawdę wiele, wiele podstawowych, fajnych efektów, jak chociażby Dissolve, Additive Dissolve zawsze się dobrze sprawdza w tego typu przejściach.
Dosłownie macie piękne przejście między grą a ekranem. Natomiast jeżeli chodzi o to nagranie, ja widzę, że ja tutaj nie dokręcałem w ogóle kolorów, a trzeba i tym się zająć nagraniem, żeby dobrze wyglądało. Highlights ja sobie zmniejszę, dodam sobie shadowy, żeby to było ciemniejsze. Creative, tutaj możemy również kolory jakieś yy, wydobyć sobie z tego ciekawe. H D R jest ok. Sharpen piętnaście, Vibrance sobie zwiększymy, wiadomo. Potem sobie z highlightsami lekko w stronę różu, Shadow w niebieskości, żeby pasowało nam do e, całej stylistyki tej spluwki oczywiście. Teraz jest to tylko kwestia tego, żeby dodać ciekawe przejścia. Tak jak mówię, Additive Dissolve się sprawdza, Dip to White jest bardzo ok, żeby zrobić fajne, płynne przejście pomiędzy klipami. Tego procesu już tłumaczyć nie trzeba, używałem Additive Dissolve'a, Film Dissolve'a, Cross Zooma i Light Race'a, czyli cztery podstawowe efekty przejść. Ja wykorzystałem właściwie dwa przejścia, czyli Zoom Blur, który jest w większości programów, myślę, że darmowy albo jest na pluginie, oraz przejście na flashu, czyli zwykłym wyjaskrawieniem ekranu do bieli e, z lekkim blurem i powrocie do normalnej sceny. Tyle. Dodaję jakąś muzykę, tak żeby YouTube mnie nie zjadł za prawa autorskie i macie gotowy klip. Jedyne, co zmieniłem w tym klipie, to skróciłem przerwy pomiędzy wystrzałami. Wszystko jest zostawione dokładnie tak, jak wam pokazałem. Nic nie zmieniałem, nic nie rozjaśniałem, nic nie kombinowałem z tym klipem. Dodana jest również muzyka i to jest właściwie wszystko. Edit, jeżeli chodzi o muzykę, należy do Quitezy'ego, a jest to Devil Eyes od Zodwika. Dobra, tak wygląda cały klip, który zrobiłem, ja wiem, w dwadzieścia minut.
I nic nie poczułem.
Jeżeli natomiast chcecie ten klip szybko przerobić na TikToka, Shortsa czy cokolwiek, to patrzcie. Klikacie na niego prawy, New Sequence from Clip, mamy to. Wchodzicie w sekwencję, Sequence Settings, zmieniacie resolution na tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc dziewięćset dwadzieścia, ponieważ taka jest nam potrzebna na shorta, dokładnie tak. Powiększamy sobie teraz całość. Możemy to całkiem powiększyć, żeby wypełnić scenę, ale czy to dobrze będzie wyglądało? Kurczę, nie jestem przekonany. Warto, żeby było widać wszystkie skille i amunicję, czyli coś takiego maksymalnie, prawda? Tak mi się wydaje. Możemy sobie to zduplikować altem. Boom! To na dole bierzemy sobie, powiększamy skalą, aż wypełni nam całą strefę, cały ekran. Piękna sprawa. W efektach szukamy Fast Blura, przeciągamy Fast Blura, wchodzimy w Effect Controls, dajemy blur na pięćdziesiąt. Może za dużo, dwadzieścia pięć. Lepiej. Zmniejszamy sobie exposure, żeby nam nie przeszkadzało w tle. Dodajemy dziesięć kontrastu. Wspaniale. To natomiast z killami. Fajnie jakby się pojawiały gdzieś tu na środku, więc co robimy? Prosta sprawa. Duplikujemy po raz kolejny nasz klip. W efektach szukamy czegoś takiego jak crop. Przeciągamy crop na nasz najwyższy edit. Effect Controls, klikamy Motion, przeciągamy go sobie tutaj. Dokładnie tak. Cropem przeciągamy dosłownie tutaj, żeby była pokazana nasza wspaniała sekwencja. Powiększamy to sobie, żeby pięknie wypełniło nam scenę. Czyli dwieście piętnaście procent skali. Myślę, że tak będzie jak najbardziej w porządku. Tak prezentuje się cały klip przygotowany pod shorta albo TikToka.
Myślę, że wytłumaczone, myślę, że każdy zrobi swój pierwszy klip, przygniotę sobie kłaki jak diabli. Nie wiem, ile będzie trwał ten poradnik, mam nadzieję, że spiąłem to w miarę logicznie. Nie zajęło mi to dużo czasu, ale było dużo kombinacji z nagrywaniem klipów. Wiadomo, przygotujcie się do tego wcześniej i usiądźcie do montażu, bo sam montaż to jest kwestia naprawdę poprzeciągania kilku gotowych efektów, przycięcia klipów według własnego uznania i to się samo robi. Dzięki za oglądanie, byłem Prozure, wy byliście wy. Komentujcie, jakie jeszcze chcecie poradniki do animacji, czy do montażu, czy do czegokolwiek innego, co jestem w stanie wam pokazać. Widzimy się niedługo. Cześć!